Siemano, siemano widzowie, z tej strony Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam w Euro Truck Simulator tu na kanale. Dzisiaj sobie pomyślałem w planie, żeby wymienić naczepę na dłuższą i większą, żeby można było przewozić jak najlepsze te lepsze rzeczy o większym tonażu i żeby po prostu nam się lepiej, widzowie, jeździło. I tak szybciutko wam powiem, że dziękuję wam bardzo, że jesteście razem ze mną. Dziękuję wam za osiemset sześćdziesiąt cztery subskrypcje. Lecimy, widzowie, cały czas do góry, do góry, rozpędzamy się, bo takie są perełki, się szykują w następnym tygodniu, od poniedziałku do piątku, że po prostu nie, kto nie zasubskrybuje tego kanału, to takie perełki was, widzowie, ominą, że bardzo was serdecznie zachęcam do tego, bo będzie dużo nowych gier, będzie, no może, że nie nowych, ale takich, wiecie, na które czekacie, na które kiedyś się pojawiły, może coś się jeszcze coś pojawi, więc widzowie, trzy łapeczki w górę pod tym filmem, szybka motywacja i kto zostawi z was suba na kanale z dzwonem, mi będzie bardzo miło z tego powodu i mam nadzieję, że wam się te filmy podobają. No oczywiście mam nadzieję taką, bo oczywiście każdy ma swój gust i każdy ma swoje po prostu yy, ulubione filmy. I tak jak dzisiaj, tak jak wam wspomniałem a propos filmu, zmieniamy prawdopodobnie naczepę, tak? Nie przesłyszeliście się, bo tak pomyślałem, żeby to może albo ulepszyć, albo sprzedać. Ale jakbym sprzedał, byłoby troszeczkę nam prościej i łatwiej w całym jakby kierunku. Ale to jeszcze zaraz zobaczymy, jak to cenowo będzie wyglądać, bo naprawdę może być niewielka różnica. Weźmie się kolejną pożyczkę, żeby tak naprawdę to wszystko ładnie wyglądało. Człowiek bez pożyczki wiecie jak wygląda, nie? Tu, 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 tu. I też jeszcze a propos subskrybowania tego właśnie tu kanału, to wbijamy za niedługo tysiąc. Jak macie jakieś pomysły na nagranie specjalu, to oczywiście po, wysyłajcie w komentarzach albo na Discordzie lub Instagramie, którego macie w opisie. Tam się najszyb-, najszybciej dowiadujecie o różnych filmach, o różnych wiadomościach, te, które was czasami tu nie ma, bo czasami nie da się filmu nagrać. I widzowie, dzisiaj w sobotę film, e, live'a nie ma, ale za to prawdopodobnie w poniedziałek, godzina dziewiętnasta pojawił się live'ik z gier różnych, więc warto strasznie na niego wbić, ale to wam jeszcze właśnie na Instagramie potwierdzę, więc wbijać na Instagrama, obserwować, bo tam też się dowiadujecie o właśnie live'ach, nie live'ach, a ja tak jadę za ciężarówkami i się nic nie dzieje takiego wielkiego. Mamy sto sześć kilometrów jeszcze do przejechania, zaraz wjeżdżamy na autostradę, więc jest gituwa. Jak tu jest pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, to ja muszę jechać około, no tak średnio, średnio, bardzo średnio. Obliczenie mojej matematyki wygląda pięknie. Dobra, zaraz je ścigniemy. Ja silniczek w tym manie, akurat mamy dziewiętnaście ton na sobie, to akurat ten silnik wytrzyma. Jeszcze jak ci zwolnią, byłoby jeszcze lepiej. Ale jak jest przerywana, to trzeba jechać. Wiadomo, że ciężarówka nie może wyprzedzać na dwupasmowej, no ale wiecie, że to Euro Truck i trzeba po prostu... Ten mi jeszcze fajnie zwolnił. Dziękuję panu bardzo. Tum, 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 tum. Otworzycie się? Czemu one się nie chcą otworzyć? Czy ja muszę tam jeszcze gdzie indziej zajechać? Nie, nie gadaj, że tak. Ej, bo jeśli tak, to będzie trochę lekki, lekki problem. Czekajcie, bo tam auto chce jechać. Mercedes. Ale tego to nie wiem, czekajcie. Zaraz ogarniemy. No, raczej tak. Tylko że jak one tam jadą? Czekajcie, bo ja nie nakręcę raczej tak. Bez uszkodzenia pachołków. Szczerze powiedziawszy. Najwyżej ruszę go centymetr. Się wepchałem w tej ciężarówce, przepraszam. Nie wiedziałem po prostu, no. Się zagapiłem. A tak wygląda ma nasz manik. On już troszeczkę przejechane ma. Bo ile on ma przejechane, już wam widzowie mówię. tysiąc trzysta dwadzieścia pięć kilometrów i dziewiętnaście godzin u kierowcy. Bardzo ładna sumka. Ale oczywiście nie będziemy zmieniać tego wozu jak na razie, bo na razie się nim fajnie jeździ, fajnie się ogarnia ten wóz. Tylko strasznie trzeba go tankować. Ale to jak każdy. Bo każdy pod tonażem siada i zżera, pije dużo paliwa. Jak to by można było pięknie powiedzieć, pięknie nazwać. Wszystko też jest zgodnie pod kontrolą. Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Ten, ten, ten. Włączmy sobie, nie łączymy sobie długi, bo tu pan jedzie. Nie można oślepiać. Jezu, jakie korki.
Tu, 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 tu. Teraz tu się jedzie, widzę. Już teraz nie pomylę raczej. Jak my tak te bramki będziemy cały czas mieć, to my do jutra nie zajedziemy. Z tym wszystkim. Szybko się otwierać. Sprawdzenie dokumentów, czy wszystko jest w porządku. Bo mi naprawdę... Dawać panowie, bo czasu nie ma. Trzeba jechać. Tu, tu, ru, tu, tu, wpływ... No jedź, jedź. No to lada, lada chwili, no. Widzicie, że bramki są cały czas. Ja próbuję jechać. Ale w sumie jeszcze dobra, on jeszcze poczeka sobie, bo jeszcze tam mamy, jak widzicie, pozostało godzinę pięćdziesiąt, no my mamy dobry czas. Bardzo. Więc szybciutko zajeżdżamy zaraz na firmę i kupujemy nową, na, albo nową, albo rozbudowa naczepy w zwykłej, bo to jest starego Wieltona chyba, jeśli się nie mogę mylić. Możecie mi napisać w komentarzach, jaka to jest firma tej naczepy. Taka o. Zwykła, zwyk-, zwykła, najzwyklejsza. Ale chyba Wieltona, ale mogę się mylić. Musicie mi podpowiedzieć. Bo wiecie, że ja was nie chcę kłamać, bo to nie o to chodzi. Przede wszystkim. Tu, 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 ru, tu, du, tu. Tu, tu, ru, tu, tu. Mm, mm, mm. Wyprzedzamy na lewym, na zakazie. No bo trochę to zakaz był. A jak się człowiek szybko do dostawy spodziewa, o, jedzie Kronę. Też kiedyś myślałem, ale oni mają taką fajną chłodnię. Nie, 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 nie. Dobra, uratowany. Dobrze, że te dwie osie jednak są, bo tak jak wiecie, są dwie osie tutaj. O, by było, jakbym tak zaczął wyprzedzać. Też miałem taką dobrą prędkość. Tak z górki jak się fajnie jechało. Ale nie, musiało coś wyjechać mi za pięknego płotu. No skręcaj, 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 szybciutko, szybciutko. Dobra, nie zahaczyłem go. Jest pięknie. Teraz jak zajadę, to będę miał dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt trzy. siedemdziesiąt trzy. A ile kierowcom jeszcze tak, tak między jazdą, a zobaczymy jak im tu osiem i trzy. To by można było się położyć spać u kierowcy. Bo już na niebiesko widzę, mu się świeci. A zapalimy sobie długie. To my tak będziemy jechać bez długich.
I, i zobaczyć, ile by kierowca zarobił. Sprzedać tą... A zaraz zobaczymy, po ile w ogóle naczepy są. Bo jak są takie niedrogie, to okej. Mi by nawet pasowało. Ale to zaraz zobaczymy. Mm, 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 mm. Tu karetka, straż. Wypadek drogowy. Tak można to ładnie podsumować. Chciałem powiedzieć, że kurde słońce wstaje, ale to pierwsza noc i takie ten to już mnie pomyliło. Widzicie, widzowie, to jednak jest co innego. Wyjedzie mi coś? Czy mi nic nie wyjedzie? Czuwał. Ale nie zahaczyłem go. Raczej. Ale już byłem w tym pięknym miasteczku chyba kiedyś. No, byłem. O Jezu, jaki tu jest zakręt. Dobra, nawinąłem. Za duży trochę wziąłem rozpędzik, ale okej. Tu przejście dla pieszych, okej. Tu zielone. To jest pięknie, G G. Piękne miasteczka w ogóle tu są. Mega się podobają. Bo to jak wiecie jest dolna część mapy, bo ja jestem ogólnie w Sarajewie. To, to taka dolna, bo tu się już zaczyna środek. To taka dolna część mapy jak właśnie Italia, nie Italia. Dawno mnie tu nie było, ale może kiedyś się tam wybierzemy, można byłoby tak powiedzieć. I też będzie tam wygodnie. Dobra. Będziemy tak za nim jechać, bo tam mamy zaraz skręcik w prawo. Mamy za wcześnie dałem ten kierunkowskaz. Cyk. Z małą prędkością wjeżdżamy w ten piękny zakręcik. Zajeżdżamy tu na szybkiego. O i tu mamy, widzę tego. A to jest ta firma. Ona jest fajna. Szybko rozładowywująca. Cyk. I cyk. I wygląda to perfekto. Zajechaliśmy przed pięknym czasem dla do firmy, która będzie się cieszyła z zaworu wysokociśnieniowego. Tu, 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 tu. Nie ma tu żadnego słupka, nie ma, okej.
Tu, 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 tu. I wygląda to coraz lepiej. Okej, mamy to. Ile mamy pieniędzy? osiemdziesiąt trzy. Dobra, teraz tak jak było mówione w planie, idziemy się przespać. I zaraz zobaczymy. I zaraz zobaczymy, ile dostaniemy kasy od kierowców. Bo jak od kierowców też dostaniemy. W sumie ten ma już jedną podnoszoną oś. Ale my zrobimy trochę lepszą. Jed-, jakby naczepę. Większą, dłuższą przede wszystkim. Już taką z tandemówką lekką. Ponieważ, no... Wjadę tu? Tu można w ogóle wjechać? Gdzie tu się idzie spać? Where? Aha, tu trzeba jeszcze wjechać, dobra. Już widzę. Zajeżdżamy na spanko. Prywatnie, kurde. Gdzie? Prywatnie. A to gdzie ja mam zaparkować, żeby się... A tam, chyba widzę. Ale ciekawe, czy mi to zaliczy jako sen. Ale jak ciężarówki jakieś stoją, to może, może. Jeszcze nie? Ej, bo ja nie wiem. Bo to jest plac, okej. Ale gdzie to się zajeżdża do spania? Teraz będę kombinował, żeby pójść spać, nie? Ale to w ogóle firma jest X D. Okej. Wcale nie musiałem okrążać jakoś specjalnie. Ale to jak spać, to spać tu chyba, nie? Tak mi chyba też tu pokazuje spać. Chyba. Bo inaczej mi nigdzie nie pokazuje. No gdzie można się tu położyć? A gdzie jest najbliższy ten warsztat samochodowy? No ciężarowo samochodowy, jak wiemy, o co chodzi. No nie ma tu. Lipa. Dobra, patrzymy, ile kosztują te podwójne. Idziemy na wyższy level, widzę już. A jeszcze nie możemy. Kurde, już miałem inny pomysł. Tu, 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 tu. No to lipa trochę. A ile kosztuje tak zobaczenie? Ej, bo w sumie mam dwie naczepy. Mm, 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 mm. Jedna jest bezużyteczna, a druga też nieużyteczna. Można byłoby tak, znaczy ta użyteczna to jest bezcenna, jakbym ją sprzedał, to mam sto osiemdziesiąt jeden w kieszeni. Dobra, mm, sto osiemdziesiąt jeden w kieszeni to będę miał dwieście. Może byśmy zmienili na kronę.
O! I to już byłoby nam lepiej je- jechać. A konfiguracja, jak wygląda konfiguracja u nich? Trzy osie tylko. No lipa trochę jest. Pod względem właśnie, że tak mają mało rozbudowania, ale kronę możemy sobie wziąć. Lepsza jest i wygodniejsza. O, i w takim malowaniu nawet. Dobra, sprzedajemy tą jedną naczepę. Yy, ile my będziemy mieli hajsu? dwieście sześćdziesiąt pięć. I tą firankę byśmy mogli komuś oddać. Bo jak tak dług spłacić, to się dług nie opłaca na razie spłacać, bo mamy po tyle długu. Okej, mm, kupujemy a Wieltona. Ej, Wieltonkę. Po ile Wieltony chodzą? O, dwieście czterdzieści dziewięć. Ale też ich nie rozbudujesz jakoś tak mega, mega. Ale są. I Wieltona nawet lepiej mi siedzą niż Kronę. Ale teraz pytanie, bo można byłoby zrobić tak, żeby zrobić przewozową. Widzowie, piszcie, którą bierzemy. Czy bierzemy Dropside'a Mastera, Curtain, czy Strong Master, czy Dry Master. Ale w sumie Dry Master to od, od czego on jest? W sumie niczym się takiego wielkiego nie różni, tylko osiami. Jest droższa. Ej, ale o, czy ona nie jest dłuższa od zwykłej? Nie, jest taka sama raczej. trzysta sześćdziesiąt dwa nadwozie. No, to jest taka sama. dwieście siedemdziesiąt me-, to jest ta wysokość wewnętrzna, ona jest wyższa. Yy, dobra, to, to sobie weźmiemy tą, bo jest po prostu lepsza. Jest lepsza. Okej. Mm, nic nie będę w niej zmieniał, bo się nie opłaca i nie ma nic. Tak chcę kupić tą naczepę. Musimy się wrócić do Katowic. Ale jakbyśmy tą sprzedali, ile to kosztuje? Czekajcie. Do sprzedania. sto dziewięćdziesiąt dwa. A sprzedamy. E, I mamy kasę. To jakbyśmy mogli spłacić jeden dług, w zasadzie mówiąc. A co spłacimy? dziewięć koła mamy. To się jeszcze do tego troszeczkę zarobi. Dobra, jedziemy do Kato- szybka podróż do Katowic. pięć dolarów mnie to wynie... pięć złotych w zasadzie. pięć tysięcy jeszcze lepiej, bo ja już mam ze symulator sklep, kurde, już. No wiecie, o co chodzi. Dolary, te, nie dolary, funty, wszystko inne mam. Okej. Ale w sumie teraz jakbyśmy się położyli, bo tu jest warsztat. Najwyżej teraz wyjdę na minus, bo tak może się stać. Oby nie.
Pięć koła. No super. To mi przyszło za wiadomości e-mail. A przekroczono, a czyli już przekroczono, okej. Ale to, że już była ta... Ej, dobra, to ja sobie na razie zabezpieczę się tym. <clears throat> Żeby nie wyjść tak na minus. Peter mówi, a to jak oni wrócili na minus, to jest trochę problem. Ale no trudno. Mówi się i żyje się dalej. Ci wracają za dwie i ci wracają... Ej, czemu ona wzięła moją naczepę? Where are you from? Ta firanka będzie maj. Dobra, nie wyjechała tak jeszcze. Jeszcze aż tak jej źle nie jest. Przychód sześć tysięcy, no tam zarobili jeszcze. To jest piękno, jak się zarabia pitos. Ale też trzeba pracować ładnie, nie? Dobra, jedziemy szybciutko po swoją naczepę i będzie pięknie. Tu, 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 tu. Kurde, ją by się jeszcze zatankować przydało tego mana. O, nie przekroczyłem. Wszystko jest git. Pod przepisami, można byłoby tak powiedzieć. I tego, widzowie, mana nie zmieniamy jak na razie. Bardziej byśmy komuś oddali, a sobie jakąś ciężarówkę kupili, ale to, jak wiecie, na razie to mnie nie stać, bo zmieniam sobie naczepy na wygodniejsze i lepsze. Zajeżdżamy szybciutko na, na, jakby na garaż i na wszystko inne. I wszystko jest pięknie. Mm, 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 mm. Chwila, chwila. I jedziemy do końca. Tu, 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 tu parkujemy i dzisiaj na tym pięknie zakoń... Wejdzie mi to w ogóle? Jak obniżę oś, to wejdzie, tylko nie wiem, czy nie będzie mi uszkadzała tego. O, dobra. Jakoś weszło, ale krzywo. Weszła krzywo. To jest ok. Znaczy, to nie jest ok. Dobra, zaparkujemy sobie tak. Okej. I widzowie, mamy to, by można było powiedzieć. Wszystko jest gituwa. Wszystko jest naprawdę pod kon- le- najlepszą kontrolą. Osie się podnoszą. Mamy dwie. Z- zmiana naczepy. Naprawdę jest git. Teraz następną, jaką robimy inwestycję, to będziemy podwyższać kabinę. A widzowie, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, bo za niedługo wbijamy tysiąc subskrypcji. I widzowie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!